Dbasz o swój wygląd, poświęcasz na to dużo czasu i pieniędzy, a później psujesz efekty swoich zabiegów, smyrając w telefon. Dzisiaj powiem Ci coś, co da Ci więcej pożytku niż niejedno drogie serum, a zapłacisz za to tylko kilka minut swojego cennego czasu. Opowiem Ci o cyfrowych nawykach, które przyspieszają starzenie twarzy i co z nimi robić. Praktyczna piątka. Zaczynamy! Garbisz się przed ekranem? To nie jest tylko kwestia sylwetki. Chociaż sama przyznasz, że w takiej pozycji wygląda się o wiele gorzej niż w takiej, prawda? Pozycja zgarbionej babulinki raczej nie odejmie nam lat. Długotrwałe pochylanie głowy przeciąża odcinek szyjny, zmienia napięcie mięśni twarzy i karku, a z czasem powoduje cięższy dół i gorszą linię żuchwy, a także bardziej widoczne fałdy na szyi. Zgarbiona pozycja i przykurczone mięśnie szyi utrudniają odpływ limfy z twarzy, co powoduje poranną opuchliznę. Badania naukowe mówią jasno. Kiedy długo patrzysz w dół, tkanki policzka i okolicy żuchwy układają się inaczej pod wpływem grawitacji. Jeśli robisz to codziennie, godzinami, to utrwalasz te ustawienia. A po czterdziestce skóra ma mniej sprężystości niż wcześniej, więc różnice zaczynają być szybciej zauważalne. Jak możemy temu zapobiec? Jeśli łapiesz się na tym, że pochylasz głowę do telefonu, to znaczy, że ekran jest za nisko. Najprostsza korekta to podnieść ekran do wysokości oczu. Ja wiem, to może wydawać się nienaturalne, ale ja na przykład coraz częściej stawiam telefon na statywie albo szukam innej pozycji, w której mogę utrzymywać telefon wyżej. Jeśli czytasz coś dłużej, przenieś się na większy ekran. Mniejszy zazwyczaj wymusza gorszą postawę. Przy komputerze czy laptopie głowę trzymamy w bardziej naturalnej pozycji. Na TikToku jest taki trend. Nie ruszaj się i zrób sobie zdjęcie w pozycji, w jakiej właśnie jesteś. Spróbuj, polecam. Możesz się zdziwić. Ja kilka razy tak zrobiłam i to, co zobaczyłam, to jakaś masakra. Nie dość, że wszystko zaczyna wisieć w dół, to jeszcze te napięcia twarzy wywołane emocjami, te nienaturalne, w mojej oczywiście subiektywnej ocenie, miny. A im więcej korzystamy ze smartfona, tym bardziej to się utrwala. Scrollowanie rzadko bywa naturalne. Marszczysz brwi, zaciskasz usta, napinasz szczękę, zupełnie mimowolnie i bez twojej świadomości. Mięśnie twarzy uczą się takiego stanu jako domyślnego. Przyzwyczajają się. Pamiętam, jak w dzieciństwie czasem żartowało się: nie rób takiej głupiej miny, bo ci tak zostanie. To jest właśnie ten moment. Te twoje miny przy telefonie, mimowolne, utrwalają się i mogą ci zostać. Poza tym wpatrywanie się w mały ekran powoduje mimowolne marszczenie czoła z koncentracji, które utrwala lwią zmarszczkę, nawet bez udziału negatywnych emocji. Po prostu mózg wysila się, by widzieć mały druk. Tak, znasz to. A tu mam tam.
To wszystko prowadzi do utrwalonego napięcia, które przyspiesza powstawanie zmarszczek mimicznych i sprawia, że twarz wygląda na zmęczoną. Co możemy z tym zrobić? Podczas korzystania z telefonu regularnie sprawdzaj, co robi Twoja szczęka. Jeśli jest zaciśnięta, rozluźnij ją celowo. Opuść język na dno jamy ustnej. To automatycznie zmniejsza napięcie. Rób krótkie przerwy bez patrzenia w ekran. Nawet kilkanaście sekund zrobi różnicę. Zrób też co jakiś czas ćwiczenia rozluźniające mięśnie twarzy. Sprawdź, jak mocno masz spięte żwacze. Możesz knykciami je rozmasować. Jeżeli czujesz ból, to znaczy, że przegięłaś z tymi napięciami. Ja czuję. Polecam też poruszać ustami w lewo i w prawo. Tu wszystko się ładnie naciąga, ale inaczej niż podczas smyrania telefonu czy zamrażania naszej twarzy przed ekranem. Dobrym ćwiczeniem też na rozluźnienie są baloniki. Możesz też sobie rozciągnąć tutaj żuchwę. Ustaw tak pod kątem czterdziestu pięciu stopni głowę. Usta do nosa i do sufitu. Tu te wszystkie napięcia się ładnie rozciągają. I na drugą stronę. Spróbuj te ćwiczenia wykonywać co jakiś czas, żeby te wszystkie napięcia, które nam się na twarzy zgromadziły, eliminować. Jak jesteś w domu, możesz też przykleić plasterek, na przykład na lwią zmarszczkę, żeby jej nie pogłębiać. Sen to moment, w którym organizm naprawia uszkodzenia komórkowe również w skórze. Każde jeszcze dziesięć minut przed ekranem skraca ten proces. Brak snu to słabsza regeneracja, gorsza bariera skórna, więcej stanów zapalnych. To jeden z najsilniejszych czynników przyspieszających starzenie. Dużo silniejszy niż brak idealnej pielęgnacji. Ja przyznam, że z tym to mam ostatnio największy problem. Pracuję na etat, a prowadzenie tego kanału to moje hobby, które wymaga jednak kolejnych godzin siedzenia przed ekranami, smartfona czy monitora. Muszę sobie zrobić jakieś mocne postanowienie poprawy. Spróbuj razem ze mną wdrożyć środki zaradcze, czyli jak zapobiegać. Ustalmy konkretną godzinę, o której telefon przestaje być używany. Niezależnie od tego, co na nim robimy. Nie bierzmy telefonu do łóżka, nawet jeśli wydaje się, że tylko sprawdzę. Zazwyczaj na tym się nie kończy. Wyłącz powiadomienia wieczorem, bo inaczej zawsze coś cię wciągnie. Przed snem po prostu coś czytajmy, słuchajmy, ale bez ekranu. Niech to będzie realny element regeneracyjny organizmu.
i nie skracajmy go scrollowaniem. Jestem przekonana, że nasz organizm nam podziękuje i będziemy budziły się bardziej wypoczęte. Długie wpatrywanie się w ekran przeciąża oczy, ale też i cały układ nerwowy. Ma to swoją naukową nazwę – technostres albo cyfrowe przebodźcowanie. Ekrany, smartfony, laptopy dostarczają nienaturalnie dużej ilości bodźców w bardzo krótkim czasie. Szybkie zmiany obrazu, powiadomienia, nieskończone scrollowanie zmuszają mózg do ciągłego przetwarzania nowych danych, a zmęczony układ nerwowy to podwyższony poziom kortyzolu, który jeśli występuje przewlekle, to przyspiesza rozpad kolagenu, pogarsza mikrokrążenie, zwiększa stany zapalne, powoduje, że skóra produkuje więcej sebum, a dodatkowo kortyzol jako antagonista melatoniny zaburza regenerację nocną, o której mówiliśmy w poprzednim punkcie. To niestety, ale realnie odbija się na wyglądzie naszej skóry. Poza tym dodatkowo, jeśli przemęczymy oczy, to nasze widzenie już nie jest takie wyraźne, więc zaczynamy marszczyć się, pogłębiając zmarszczki mimiczne. A zmęczone oczy są często zapuchnięte i pozbawione blasku. A to już na pewno nie dodaje nam ani urody, ani nie ujmuje lat. Co z tym możemy zrobić? A przynajmniej jak zmniejszyć skutki? Co jakiś czas odrywaj wzrok od ekranu i patrz w dal, albo na coś neutralnego. Nie zastępuj jednej aplikacji drugą. To nie jest przerwa. Nie jedz i nie odpoczywaj z telefonem w ręku, bo układ nerwowy wtedy dalej pracuje. Zmieniaj pozycję ciała, wstań, poruszaj się, zamiast tylko przewijać palcem. Codziennie zaplanuj choć jeden fragment dnia całkowicie bez ekranu, nawet jeśli to ma być na krótko. Zrób ćwiczenia oczu. Żeby dać odpocząć oczom, warto spojrzeć na coś zielonego. Jak masz jakieś rośliny niedaleko miejsca, w którym przebywasz, to popatrz na nie chwilę. Zieleń robi bardzo dobrze dla naszego mózgu. Co jakiś czas też zamknij na chwilę oczy i poruszaj gałkami ocznymi w lewo, w prawo, w lewo, w prawo, w lewo, w prawo. Możesz też zakręcić kółka w lewą stronę i w prawą stronę. I zrób sobie taką serię szybkiego mrugania. Niestety, ale udowodnione jest, że osoby, które dużo patrzą na ekrany, o mruganiu zapominają, a przez to oczy bardzo szybko wysychają i się męczą. Dlatego od czasu do czasu, jak sobie zrobimy mruganiową sesję, to nawilżymy trochę oczy. To jest temat, który długo był bagatelizowany. Dziś wiemy, że niebieskie światło z ekranów nie tylko wpływa na rytm dobowy, ale też zwiększa stres oksydacyjny w skórze. Pocieszające jest to, że w mniejszym stopniu niż słońce, ale jednak nie możemy tego bagatelizować.
Stres oksydacyjny oznacza uszkodzenia komórek przez wolne rodniki, a przez to nasza skóra reaguje szybszą utratą elastyczności, nasileniem przebarwień, wolniejszą regeneracją. I tu ważna rzecz. Nawet najlepszy krem działa słabiej, jeśli codziennie fundujesz skórze wielogodzinną ekspozycję na ekran bez przerw. Jak to zminimalizować? Włącz filtr światła niebieskiego na stałe, nie tylko na noc. Ręcznie obniż jasność ekranu, bo automatyczne ustawienia często są za mocne. Trzymaj ekran dalej od twarzy, bo natężenie światła spada wraz z odległością. Stosuj też antyoksydanty w porannej rutynie, na przykład serum z witaminą C czy niacynamidem. Tylko nie zapomnij później nałożyć kremu z wysokim filtrem. Podczas pracy możesz pić kawę czy zieloną herbatę, które są znakomitymi antyoksydantami. A na wieczór polecam rumianek, meliskę albo kakao. Ten odcinek nie jest po to, żeby demonizować technologię. Od technologii nie da się uciec. Używamy jej na co dzień. Jest po to, byśmy korzystały z niej świadomie i wiedziały, jak przeciwdziałać skutkom ubocznym. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Praktycznej Piątki. Miłego tygodnia!